Waldek z ojcem ogląda mecz. Ferdek dostaje dziwnych tików nerwowych. Rusza mu się noga wbrew jego woli, co bardzo denerwuje jego syna.
Ty, ojciec, weź, że się uspokój, bo się skupić normalnie nie mogę. No.
Że niby co?
Może nie drygaj tą nogą, dobra?
Kiepski idzie do paździochów, aby pożyczyć aspirynę. Helena flirtuje z Ferdkiem, ponieważ jak mówi, najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny.
Pan nie wie, panie Ferdku, że najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny?
Rozmowę przerywa Marian. Paździochowie proponują, aby Ferdek zjadł magnezu, bo za dużo pije.
Pan za dużo pijesz alkoholu, panie Ferdku. Trzeba się leczyć.
Z toalety wychodzi Boczek i oznajmia Ferdkowi wynik meczu.
Nasi w dupę dostali 7-0, a wszystkie bramki Mordęga i Baran.
Arnold pożycza Ferdkowi magnes. Ferdek je na obiad magnes, zaś Halina prasuje. Po krótkiej rozmowie dochodzi do nieszczęścia. Do brzucha Kiepskiego zostaje przyciągnięte żelazko. Ciało Kiepskiego przyciąga również inne metale. Halina wzywa lekarza. Owszem, zdarzały się takie wypadki, ale na wsi. Doktor zapisuje Ferdkowi lewatywę z orężady i bisoptolal.
Na początek zaordynuję lewatywę z oranżady i biseptola.
Ferdek dochodzi do wniosku, dlaczego wszystko przyciąga. Postanawia to wykorzystać. Kiepski każe dzwonić do telewizji. Następnie idzie do kuchni, a Waldek przyprowadza Boczka. Ferdek daje mu ostatnie piwo i prosi o 10 kg magnesu. Boczek ma go bardzo dużo, ponieważ jego szwagier kiedyś pożyczył z budowy i zapomniał oddać.
Panie Ferdku, całą piwnicę mam, bo szwagier to kiedyś pożyczył z budowy, no i se zapomniał oddać, nie?
Gdy Boczek wychodzi, Ferdek chwali syna. Kiepski biegnie do WC, po drodze przyciąga się z Marianem. Paździoch opowiada Ferdkowi, że Boczek sprzedał mu lekarstwo na porost włosów i rozbolał go brzuch. Ferdek zgaduje, że Marian najadł się magnesu. Paździoch przyznaje mu rację. Ferdek puszcza Paździocha, ale pod przysięgą, że ten jutro postawi mu piwo.
Postawię panu piwo.
Kiedy?
Jutro.
Przysięgnij się pan.
Przysięgam.
Dobre.
Niestety, nie mogą się odkleić. Wołają więc Waldka. Ferdek zaprasza emerytów na przedstawienie. Przychodzi Borysek z kolegą oraz Paulinka i Anielcia. Każdy musiał przynieść jakiś metalowy przedmiot, ponieważ gdy zostanie on przyciągnięty przez nagiego Ferdka, to będzie przynosił szczęście i powodzenie w biznesie. Lecz tylko jedną rzecz, bo za drugi trzeba będzie dopłacić. Borysek rezygnuje z siekiery i zostawia łopatę. Emeryci idą do kościoła, a Ferdek tłumaczy się księdzu. Ferdek zostaje ekskomunikowany, obciążony klątwą i wygnany do piekła. Taka została nadana pokuta. Waldek oznajmia, że nadchodzi telewizja. Ksiądz nie wie, gdzie uciekać.
Ferdek w zamian za to, że go ksiądz na kazaniu nie wypomni, zgadza się dać mu schronienie. Gdy nadchodzi dziennikarz, Ferdek oznajmia, że tu nikogo takiego nie ma. Że owszem, był kiedyś taki ktoś, kto przyciągał metale, jednak wyjechał. Redaktor zauważa proboszcza, który kręci się jak pozytywka, czytając pobożną książkę.